Dzień dobry, zapraszam na prezentację SsangYonga Musso po liftingu. No, wiele się zmieniło, ale jedno się nie zmieniło, to jest w dalszym ciągu taki klasyczny pick-up. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Mówiąc klasyczny, no oczywiście mam na myśli to, że to jest dalej pojazd na ramie. To jest pojazd, który ma napęd na cztery koła, ale tak naprawdę na asfalcie jeździmy cały czas na napędzie na tył. Napęd na cztery koła można włączyć tylko w terenie. Po asfalcie można go zniszczyć, bo jest to na sztywno dopinany przód. Oczywiście jest reduk, to jest low 4x4, więc można się tym ładnie wykaraskać w terenie. Przy okazji zobaczcie, jaki piękny napis SsangYong tutaj dał 4x4. A pod spodem mamy taką oto osłonkę tutaj piękną, czerwoną. Jest to wersja krótka, jeszcze jest wersja Grand. Pokażę Wam, jak wygląda paka. No, nie jest ona jakiejś rekordowej wielkości, ale to chyba nie o to chodzi. No, pytanie, czy takie samochody jeszcze mają sens? Myślę, że jak potrzebujecie auta do ciągnięcia przyczepy, jak potrzebujecie auta, którym można sobie gdzieś jechać w teren, bardzo fajna sprawa. No może niekoniecznie na takich chromowanych kołach i pewnie bez tych nakładek tutaj, bez tych progów, chociaż są progi, które funkcjonują. One nie są takie, nie są sztuczne, jak to często bywa w crossoverach, można na nich stanąć. Fajne rozwiązanie. Wnętrze Wam pokażę za chwilę, a teraz zacznę od silnika. No bo to jest też trochę ewenement, jeżeli chodzi o współczesność, już tak <laughs> trzeba powiedzieć, o dieslu pod maską. Bardzo fajną sprawą jest to, że mamy tutaj amortyzatorki. Nieco gorszą, że tak się brzydko tutaj zbierają liście, których nie wyczyściłem, chociaż auto całe z tych liści wyczyściłem, stało pod drzewami. No i oto on, czterocylindrowy diesel 2.2, 202 konie, 450 Nm. Taki dosyć starodawny silnik, można by powiedzieć, ale bardzo dobrze pasujący do tego samochodu. Proszę bardzo, turbo jest na wierzchu. W dobrym miejscu jest końcóweczka do wlewania płynu, do spryskiwaczy. No, taki odchodzący troszeczkę w niebyt segment, ale w dalszym ciągu dostępne są różne auta, różni producenci mają. Między innymi SsangYong. Cóż jeszcze? No, chyba nie ma co mówić o przyspieszeniach i spalaniu. O spalaniu Wam powiem w środku, bo tym samochodem troszeczkę pojeździłem. Pojechałem nim trasę, także mam mniej więcej jakieś tam przemyślenia. Oczywiście automatyczna skrzynia biegów, taka klasyczna, hydrokinetyczna. Pyk. Spójrzmy jeszcze raz na ten przód, bo to jest nowość w tym samochodzie. Zdecydowanie robi to robotę i zaczyna być widać, że to jest samochód coraz bardziej taki w naszych gustach, albo nasze gusty się zmieniły. SsangYong idzie troszeczkę tą ścieżką, którą wcześniej, a właściwie dalej podąża Kia i Hyundai. No bo oczywiście to też jest marka z Korei, a jest najsłabiej kojarzona wśród tych trzech marek. Miała jakieś tam swoje problemy, w Polsce też często zmienia dystrybutora, ale w tej chwili zobaczcie, jakie dobre samochody robi. No i jakość tego auta też bardzo mocno czuć w środku.
Oczywiście jak przystało na nowoczesne auto, no to wszystko jest czarne w momencie, kiedy wsiadamy, więc trzeba go odpalić. Tak, jest to samochód wielu dźwięków. To nie jest najlepsze w tym samochodzie. Ale tak, tak wyglądają zegary cyfrowe. Przy okazji możecie zobaczyć, jakie miałem spalanie. Proszę bardzo. Tu jest 8,7, to jest takie trasa. Na trasie było 8,4, potem z miasta dołożyłem trochę kilometrów, wyszło 8,7. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o ekranik. Pewnie bez zapięcia pasów nie uda mi się go zrobić. Odsuńmy się, bo pan chce przejechać. Przy okazji, proszę bardzo, klasyczna dźwignia zmiany biegów automatycznych. Zgadzam się. Minus, który mi się nie podoba, za każdym razem jak chcę odpalić Bluetooth, to muszę sobie ten Bluetooth odpalić. Tutaj on się automatycznie w tym samochodzie nie odpala. Ale challenge. Rzecz, z którą wielu moich kolegów miało problem, czyli gdzie jest regulacja głośności. Oczywiście jedna regulacja głośności jest w kierownicy, ale nie da się szybko wyciszyć, chociaż w dół oczywiście dość szybko ona potrafi zejść z głośnością. A jak macie kierownicę obróconą, no to ciężko jest to trafić. No i teraz pytanie, zobaczcie, nie ma tutaj żadnej gałeczki, tutaj również nie ma żadnej gałeczki, jest tylko ta gałeczka do wyboru napędów. Przy okazji 2 USB, 12V, zapalniczka, ale popielniczki chyba nie widziałem. Podgrzewanie foteli, wentylowanie, klimatyzacja, o tym może za chwilę. Gdzie jest ta głośność, tak? Nie ma tutaj żadnych wirtualnych przycisków. Dopiero przez przypadek, ale na samym początku na szczęście, jak eksploatacji tego auta, jakoś mi się tak majtnęło. I proszę bardzo, tutaj jest głośność multimediów. No taka jest to po prostu. Nic z tym nie zrobimy. Tak sobie to SsangYong wymyślił, nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale generalnie no te multimedia to można by troszeczkę poprawić. To, co mi się odpaliło, zobaczcie, taka wirtualna prezentacja, można sobie zrobić ten samochodzik 3D jest, zdaje się, tutaj. O, proszę bardzo. Czasem się wyświetla auto, a czasem wyświetlają się tylko takie koła. No nie. Nie jest to najwyższych lotów, chociaż oczywiście fajnie, że mamy obraz z kamery, ale z drugiej strony tu są tak duże lusterka, zobaczcie, że to naprawdę nie stanowi żadnego problemu. Do tego w tym samochodzie siedzi się bardzo wysoko, no co też pozwala na obserwację jezdni i wszystkiego. No, fajny samochód, fajnie się nim jeździ po mieście. Pewnie gdyby zacząć jeździć z tym napędem tylko na jedną oś zimą, to mogłoby być nieco gorzej, ale to myślę, że to jest kwestia no właściwie większości pick-upów, tylko te, które mają skrzynię rozdzielczą, takie też się zdarzają. Mogą jeździć na stałym 4x4. No SsangYong się na to nie zdecydował.
I tak to mniej więcej wygląda. Zatrzymajmy się, pokażę Wam jeszcze tę klimatyzację. No bo tak, to jest nowość. Na pierwszy rzut oka pomyślałem sobie, ja pierdzielę, co oni tu wymyślili. Ale na szczęście to nie jest aż takie złe w obsłudze, jak się wydaje. W te przyciski daje się trafiać. One takie, no, są w miarę responsywne. Myślę, że no, jasne, że lepiej mieć przyciski pokrętła, ale to jeszcze nie jest najgorsze. Dużo gorsze w tej klimatyzacji jest to, że niestety ona dosyć słabo działa. Może nie sama klimatyzacja, bo AC wyłączyłem, jak jechałem, ale bardzo ciężko było się dogrzać w tym samochodzie. Zwłaszcza jak jechałem pod wiatr, no to miałem duże problemy z tym, żeby tutaj była jakaś normalna temperatura. Nie zdarza mi się ustawiać w samochodach 24, czasem 25, tylko na nogi, nie na szyby, bo wtedy po prostu było za zimno, więc to jest taki jeden z tych większych minusów, które tu zaobserwowałem. Praca wycieraczek w trybie automatycznym w deszczu, no też się nie sprawdza, trzeba to samemu regulować. O, zobaczcie, jakie tutaj są rączki, no to jest prawdziwy samochód terenowy, słuchajcie. Pokażę Wam teraz, jak wygląda z tyłu, ale to, co mi się bardzo podoba w SsangYongu, to jest wysoka jakość, bo tutaj z przodu, właściwie w całej kabinie, naprawdę ma się wrażenia jazdy takim, no, siedzenia w takim aucie dosyć luksusowym i to jest fajne, to mi się podoba, mimo tego, że no jest to jednak klasyczny pick-up. Pięknie nas żegna taką grafiką z tym nowym przodem. Tylna kanapa, jak przystało na pick-upa, jest pod takim dosyć mocnym kątem. No to jest wymuszone tym, że ta przestrzeń bagażowa nam się tu za chwilę zaczyna, ale to jest taka dosyć wygodna. Ma podłokietnik, proszę bardzo, z dwoma cup holderami. Całkiem sporo miejsca tutaj jest, zarówno na nogi, jak i nad głową, także bardzo fajna jest ta kabina. No przy okazji to jest topowa wersja, więc mamy tutaj ogrzewanie tych dwóch skrajnych siedzeń na kanapie. Bardzo fajne rozwiązanie. Drzwi się tak dosyć mocno otwierają. Łatwo się do tego samochodu wsiada, łatwo się z niego wysiada. Przy okazji zobaczcie, jakie ładne relingi tutaj są w standardzie. No, myślę, że bardzo się postarali. Ciekawe, czy ktoś będzie ten samochód wybierał, no bo jednak pick-upy są takim trochę odchodzącym segmentem. Ale jak jechałem tym samochodem, to wciąż dużo pick-upów zauważałem po Polsce. Ale co ciekawe, poza miastami, gdzie one po prostu jeżdżą, no jednak większość z nich ciągnęła jakieś przyczepy. To taka ciekawostka. Zanim się minimalnie przejadę tym samochodem, no bo prawda jest taka, że trzeba by nim pojechać w teren, no ale terenu za bardzo nie mamy tutaj w Warszawie. A też te pick-upy często są wykorzystywane tak po prostu po drogach, dlatego tak nim jeździłem. No taka mała uwaga, jeszcze dźwięk kierunkowskazów. Śmialiśmy się, że to jest troszeczkę jakbym odpowiadał na pytanie w jakimś teleturnieju. No taki mocny dźwięk jest w momencie, kiedy włączyłbym ten kierunkowskaz, to tutaj byłby samochód po lewej stronie, byłoby takie co najmniej jakbym źle odpowiedział na pytanie. No jest też dźwięk dosyć denerwujący, jak się najeżdża na linię, co w Polsce jest bardzo łatwe, więc te systemy są takie troszeczkę nerwowo reagujące tutaj. Ale poza tym jest to bardzo zacny, bardzo fajny samochód. Przejedźmy się teraz kawalątek.
Tutaj oczywiście droga nie jest najwyższych lotów, ale za chwilę być może, no nie wiem jak ta stabilizacja w iPhone'ie pewnie jest niezła, do tego gimbal, ale za chwilę, o znowu ta piękna grafika, znowu bez samochodu. Za chwilę poczujecie, co jest, myślę, największym minusem tego samochodu. On niestety jest dosyć wrażliwy na wszelkie nierówności. To nie chodzi o to, że to są dziury teraz. O, Jesus. Jadąc po... No jechałem na Śląsk tym autem i tam w dużej części autostrady i drogi szybkiego ruchu S8, a potem autostrada, no one są betonowe. I właściwie czuć wszystko. Tym samochodem zawieszenie jest tak skonfigurowane, że właściwie czuć wszystko. Nie zmienia to faktu, że jest to bardzo wygodny fotel i nie byłem zmęczony po tej podróży, ale jest to pewien minus. Jest to pewien minus, że cały czas jednak właściwie każda nierówność, każde łączenie jakichś betonowych płyt, każde pozostałości po jakichś pracach budowlanych są w tym samochodzie odczuwalne. I to bym zdecydowanie poprawił. Nie pamiętam, jak było w Musso przedliftingowym, domyślam się, że podobnie. Oponki tu jest dosyć dużo, więc może to jest kwestia skalibrowania amortyzatorów. Może trzeba by tutaj coś troszeczkę popracować nad tym. Ale poza tym bardzo fajny samochód. Dużo momentu obrotowego. Bez najmniejszego problemu się odpycha. No i jest taki, no fajny, tak wysoko się tutaj siedzi. Można sobie obserwować to, co się dzieje na jezdni. Bardzo dobrze to wszystko widać. Bardzo przyjemny samochód do jazdy. Poza tymi drobnymi minusami, czyli co my tam mieliśmy. No przede wszystkim to zawieszenie, to, że głośność jest w takim dziwnym miejscu, ale poza tym dobra robota, fajne materiały wykończeniowe, także zdecydowanie polecamy.
Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.